Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski podsumował pierwszy rok swojej czwartej kadencji na stanowisku włodarza miasta.
Chciałbym jeszcze raz podziękować mieszkańcom za zaufanie i za to, że możemy dalej wspólnie tę odpowiedzialność z moimi współpracownikami za przyszłość Płocka realizować.
Na spotkaniu z dziennikarzami prezydent przypomniał wybrane inwestycje, które w ciągu roku od kwietnia 2024 zostały zrealizowane w Płocku. Wśród nich jest m.in. Aquapark wybudowany w formule partnerstwa publiczno-prywatnego. Przybyło także mieszkań na start. Nowi lokatorzy wprowadzili się do kamienicy przy Grodzkiej 8. Przy ulicy Sienkiewicza 21 powstał natomiast pierwszy na Mazowszu blok z mieszkaniami dla seniorów. Zakończyła się również budowa osiedla Miodowa Jar. W 13 budynkach powstało w sumie 177 mieszkań komunalnych. Na tyłach zabytkowej siedziby Urzędu Stanu Cywilnego wybudowany został nowy budynek, dzięki czemu poprawią się warunki obsługi mieszkańców. Modernizację przeszło wiele płockich ulic, zarówno tych osiedlowych, jak i tych głównych. Wiele inwestycji dotyczyło placówek oświatowych. Szkoły i przedszkola zyskały nowe bloki żywieniowe, place zabaw, boiska. Ich siedziby przeszły termomodernizację. Te i wiele innych zrealizowanych w ciągu roku inwestycji to koszt około 300 milionów złotych. Początek maja w Płocku upłynął pod znakiem uroczystości patriotycznych. 2 maja w święto flagi spotkaliśmy się na Starym Rynku. Tego dnia reaktywowana została jedna z pięknych płockich tradycji, polegająca na przekazywaniu placówkom oświatowym biało-czerwonego proporca. W 50. rocznicę wybuchu II wojny światowej ufundowali go kombatanci. Podczas tegorocznych uroczystości harcerze z hufca ZHP przekazali proporzec społeczności miejskiego przedszkola nr 1. Przed publicznością wystąpiły maluchy z przedszkoli nr 1 i 9, a także dzieci Płocka.
Dzień później, w rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja, uroczystości rozpoczęły się przed pomnikiem marszałka Stanisława Małachowskiego. Później w katedrze odprawiona została uroczysta msza święta w intencji ojczyzny. Główne uroczystości odbyły się przy płycie Nieznanego Żołnierza. Kwiaty złożyli m.in. przedstawiciele samorządu, parlamentarzyści, kombatanci, reprezentacje szkół, uczelni wyższych i służb mundurowych. O wydarzeniach sprzed lat mówił prezydent Płocka Andrzej Nowakowski.
Chcemy przypomnieć tych, którzy nie byli obojętni, którzy czuli się odpowiedzialni za przyszłość ojczyzny. I właśnie dlatego, chcąc ją ratować, uchwalili Konstytucję 3 maja. Wierzyli, że będą w stanie stworzyć na tej bazie pierwszej w Europie, a drugiej na świecie ustawy zasadniczej nowoczesne państwo. Dzisiaj w wolnej, demokratycznej Polsce wspólnie, razem w radości świętujemy ten wyjątkowy moment. Kolejną rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Świadomi także naszej odpowiedzialności. Świadomi także zagrożeń, które są tuż za naszą wschodnią granicą. Wierzymy, że my również będziemy odpowiedzialni za Polskę.